Hejka! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was haul zakupowy. Pozwólcie mi też rozwinąć ten kanał, także koniecznie subskrybujcie, no i wpadajcie na Instagrama, tam też jestem na bieżąco z Wami, także no, zaczynamy. Dobra, to lecimy sklepami. Sklepy będą trzy. Najpierw będzie Pull and Bear i tutaj zamówiłam sobie t-shirt. Ja ogólnie mam bardzo mało t-shirtów, ale to nadrobiłam, także sporo dzisiaj pokażę Wam t-shirtów. Myślę, że to jest fajny nadrób. Bardzo mi się podoba, jest on właśnie z takim akcentem różowym, a zazwyczaj można spotkać go w czerwonym. Wprawdzie jest to czarny t-shirt i może nie będzie super najlepszy na wakacje, natomiast ja się bardzo lubię w czarnych rzeczach, także no nie zabraknie tutaj czarnych t-shirtów. Się on bardzo podoba, będzie bardzo fajnie komponował się z kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, a mianowicie jest to spódnica. I słuchajcie, ja na tą spódnicę czatowałam już rok. Już rok temu na Pinterestie widziałam mnóstwo stylizacji właśnie z spódnicą w panterkę i do tego z takim właśnie t-shirtem z fajnym nadrukiem i na przykład z białymi trampkami. Mi się ta stylizacja mega podobała, ale w zeszłym roku nie mogłam totalnie znaleźć takiej spódnicy. Jedynym minusem jest to, że ona jest plisowana, więc bardzo ciężko mi ją będzie prasować, no i nie ma wycięcia. Chciałam, żeby miało takie wycięcie na udo. Największym stresem były rozmiary, bo zamawiałam przez internet i wiecie, robiłam to na wyczucie. Ja zamówiłam X S-kę, bo S-ki już nie było, natomiast ym, no mogłaby to być S-ka. Nie wiem, czy to jest kwestia działania podświadomości, ale nagle zaczął mi się podobać kolor liliowy. Wchodzę na jakąkolwiek stronę internetową z ciuchami i okazuje się, że liliowy to jest największy trend lata, więc no myślę, że tutaj mogła podziałać podświadomość. No i taką też bluzkę sobie kupiłam. Kolejny t-shirt. Bardzo mi się podobał, szczególnie właśnie ten kolor i powiem Wam, że w internecie wyglądał tak samo jak w rzeczywistości. Naprawdę bardzo ładna koszulka. Ja nie miałam, ja w ogóle nie miałam fioletowych rzeczy. Dopiero teraz mnie natknęło na liliowy. Naprawdę mega mi się podoba. Jeszcze tutaj um, słońce, wiecie, równowaga i te sprawy. Bardzo, bardzo mi się podoba. To jest także M K. E, materiał jest bardzo dobrej jakości. Myślę, że to będzie jeden z moich ulubionych t-shirtów. Na marginesie wszystkie linki zostawiam Wam w opisie, także możecie sobie zerkać. Kolejny sklep, za którym tak średnio przepadam. W sensie, jak ja wchodzę na tą stronę internetową, to sobie myślę, o, wszystko jest zarąbiste, ale jak coś zamawiam, to jedno przychodzi dobrej jakości, drugie przychodzi tak jakby, nie wiem, przyszło to z AliExpress, jakość jest tragiczna i ja nigdy nie potrafię wyczuć, które z tych rzeczy są dobrej jakości, a które nie. A mianowicie chodzi mi o sklep zwany Missguided? Missguided? Nie wiem, <laughs> może wiecie, jak to się wymawia, napiszcie mi w komentarzu. No ale przejdziemy do najlepszego hitu, po prostu hit totalny, słuchajcie, kupiłam sobie top.
Mówię, top zarąbisty, kurczę, taki kolor wakacyjny mega. I to jest, słuchajcie, rozmiar X S. Ja zamówiłam X S, a to wygląda jak L K. To wygląda jak L K i w ogóle jest tragiczne, totalnie się nie układa. Ma tutaj z tyłu suwak. Ja nie wiem jak ja... Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Chyba... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze tam, na tej stronie, żeby zdobyć jakiś top o poprawnym rozmiarze dla mnie, to, to był cud. I jak już znalazłam, to... to się okazało beznadziejne. Także ten top jest przykładem na to, że rozmiary w internecie różnią się, naprawdę się różnią i można popełnić duży błąd. Ale już pomijając rozmiar, to i tak według mnie się nie układa, materiał jest słaby i nieadekwatny do swojej ceny. Także tego nie polecam kupować. Kolejną rzeczą z tego sklepu jest bluza i bluzę kupiłam o rozmiarze S. Mnie do tej bluzy przyciągnął nadruk, ponieważ ma fajny kolor, taki żółty. I wydawało mi się, że fajnie w niej będę wyglądać. Jeszcze tutaj ma podszycie takie, wiecie, delikatne, takie mięciutkie, więc myślę, że nawet na takie chłodniejsze dni wiosenne czy letnie będzie naprawdę spoko. Rozmiar S K, w sumie to się dziwię, że nie wzięłam M-ki. Kolejną rzeczą jest kolejny t-shirt i jak widzicie tutaj jest kolejny fioletowy akcent z napisem Arizona i z takim tygrysem. To jest rozmiar trzydzieści sześć, ale kurczę, mam wrażenie, że to jest L K, taka porządna L K, bo rękawy mam do łokci, także no wygląda jakby, jakby była sporo za duża na mnie, no ale dobra, trudno. Także jest naprawdę bardzo luźna, tutaj rozmiarówki z tego sklepu są dziwne i ciężko jest trafić na odpowiedni rozmiar. Dlatego uważam, że jeśli zamawiacie z tego sklepu, on jest tylko internetowy, no to najbardziej czego bym się obawiała, to właśnie rozmiaru, że przyjdzie nie taki, jaki zamawialiście. Ostatnia rzecz z tego sklepu missguided to sukienka, z której jestem naprawdę bardzo zadowolona. Pierwszy raz kupiłam tam sukienkę, która jest naprawdę super i myślę, że będę w niej naprawdę często chodzić. Ja już zamówiłam z tego sklepu kilkukrotnie sukienki i przychodziły naprawdę różnej jakości, naprawdę różnej jakości. Niektóre prześwidywały, niektóre były wątpliwego materiału, w sensie jakościowo i wykończenie też miały średnie, natomiast ta sukienka wygląda naprawdę porządnie, ma super materiał, piękne rękawy, naprawdę tutaj są takie zwężenia nawet pod koniec przy nadgarstkach. Dekolt też jest w miarę akceptowalny, jeszcze tutaj są takie dwa sznureczki, które mogę sobie podwiązać pod szyję i nosić na dwa sposoby. Długość też jest super. Tutaj no oczywiście stresowałam się rozmiarem, wzięłam trzydzieści cztery, czyli X S i naprawdę jestem mega zadowolona. Jeszcze tutaj w okolicach talii jest zwężenie. No i przechodzimy do mojej jednej z ulubionych sieciówek, jest to Stradivarius. Ja kupuję tam od lat ciuszki i naprawdę rzadko kiedy zdarzało mi się, że zawiodłam się na jakieś rzeczy. Może miałam tam ze dwie, trzy wpadki, jeśli chodzi o wybór ubrań, a tak poza tym to naprawdę Kilka lat noszę ubrania, mam nawet plecak, który kupiłam chyba ze cztery czy pięć lat temu i nadal z niego korzystam. Także, także zamawiając tam byłam pewna, że przyjdą mi fajne rzeczy. Jeszcze dodatkowo natrafiłam na parę promocji, także byłam bardzo zadowolona. Powiem Wam, że ona chyba mnie najbardziej ucieszyła, bo mi się bardzo spodobała. Ma taki dekolt w trójkąt. No i tutaj zwężenie u dołu. Zakończenie ma takie właśnie kobiece bardzo. Jeszcze tutaj są takie elementy kwiatów, także naprawdę jest przepiękna na wakacje, ale muszę pod spodem coś tam założyć, bo jednak dekolt jest troszeczkę za duży na mnie. Kolejną rzeczą są leginsy. Ja tutaj upolowałam niezłą promocję, bo kosztowały niecałe pięćdziesiąt złotych bodajże. To jest rozmiar trzydzieści cztery, one są z podwyższonym sta- stanem. Z tyłu e, są w takim stylu właśnie leginsowym. Tutaj nie ma, wiecie, takich typowych spodni, że są kiszonki, natomiast są to właśnie leginsy i tutaj przechodzi szew przez środek. Nie do końca jestem pewna, czy dobrze to wygląda. Zobaczymy, jak po kilku praniach będzie się to prezentowało. No ale dobra, za pięćdziesiąt złotych podwyższony stan, także myślę, że fajnie, fajnie. Ostatnim razem zepsułam tego typu spodnie, susząc je w suszarce i one się strasznie pomarszczyły, dlatego musiałam sobie kupić coś w podobnym stylu. Jeszcze w swoim asortymencie w Stradivariusie mają em, właśnie tego typu spodnie, tylko że takie typowo spodnie z push-upem na pupie i to mnie bardzo ciekawi i zastanawiam się, czy przypadkiem nie wrócę do tego sklepu i nie kupię sobie tych spodni i czy nie przetestuję przypadkiem tego push-upu. No zobaczymy, może się skuszę. Kolejną rzeczą jest taki basicowy biały sweterek rozmiar M i jestem bardzo zadowolona, że wzięłam M-kę, bo S K byłaby dla mnie chyba za mała. Tak jak już mówiłam, ja jednak lubię takie troszeczkę luźniejsze rzeczy. Co jest fajne w tym sweterku, to to, że rękawy są bufiaste, ale nie takie bufiaste, jak nie wiem, czy widzieliście ostatnio w sklepach, takie wiecie, takie, takie, takie są straszne pufki tutaj na ramionach i one strasznie poszerzają sylwetkę i mi to bardzo nie pasowało i ja szukałam czegoś w podobnym stylu, ale czegoś, co ładnie by się prezentowało. No i właśnie ten sweterek taki jest. On również chyba był, z tego co pamiętam, po przecenionej cenie. Po przecenionej cenie? Tak się mówi w ogóle? Chyba nie. Był przeceniony. Jedynym minusem jest to, że troszeczkę prześwituje. Ja założywszy biały stanik, no trochę nie byłam zadowolona z efektu, bo jednak trochę prześwitywało. Musiałam zmienić stanik na taki beżowy, który przeznaczony jest właśnie do takich sukienek, które są białe, więc beżowy stanik do tego sweterka i będzie ok. Tutaj Was zaskoczę, a w zasadzie nie zaskoczę, bo mam kolejny liliowy element garderoby.
Jest to sweterek. Ja nie chodzę w sweterkach, naprawdę bardzo rzadko chodzę w swetrach i naprawdę bardzo rzadko chodzę w swetrach. W sensie najczęściej chodzę w bluzach zimą nawet. Natomiast ten sweter mi się bardzo podobał właśnie ze względu na kolor, ale też myślę, że przekonam się w ogóle do tego typu swetrów. Bardzo mi się on podoba, jest to rozmiar M i byłam pewna, że będzie troszeczkę luźniejszy, natomiast y, mogłabym śmiało stwierdzić, że to jest S K. Ja chciałam, żeby on był, wiecie, troszeczkę taki luźniejszy, większy i tak dalej. Natomiast M K według mnie wygląda jak S K. Kilku osobom już pokazywałam ten sweterek, wszystkim się podobał, też sądzę, że jest bardzo ładny. Ma trzy guziki, można zapiąć i kombinować tutaj ze stylizacjami, także naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona z niego. Ostatnią rzeczą są spodnie. Ostatnio robiłam trend z TikToka i zepsułam moje ulubione spodnie z podwyższonym stanem w stylu takim mom jeans. Tutaj macie link do tego filmu, więc musiałam nadrobić i kupić jakieś podobne i kupiłam i słuchajcie, bardzo dużo osób zapewne będzie chciało wiedzieć, co to są za spodnie, co to jest za model i tak dalej, więc podlinkuję Wam. One są naprawdę bardzo piękne, mają taki jas- jasny jeans, bardzo mi się podobają. Ja zamówiłam rozmiar trzydzieści sześć, ale wydaje mi się, że mogłam spokojnie zamówić trzydzieści cztery, bo są naprawdę takie mega luźne. Może się skurczą w praniu, nie mam pojęcia, aczkolwiek no do paska będą naprawdę spoko. Bardzo mi się podobają, ja uwielbiam ten krój spodni, także naprawdę jestem bardzo szczęśliwa. Muszę troszeczkę podwinąć sobie nogawki na dole, ale naprawdę świetnie się prezentują. Nie wiem, o czym mam tutaj więcej mówić, bo na pewno znacie ten typ spodni i naprawdę Wam go polecam, ten model ze Stradivariusa, bo wyglądają naprawdę pięknie. Bardzo są podobne do tych, które zepsułam. To by było na tyle, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, no i pomóżcie mi rozwijać kanał, także subskrybujcie go koniecznie. Wbijajcie na mojego Instagrama, tam będziecie ze mną na bieżąco, no i oczywiście na TikToka, który prężnie się rozwija. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Buziaczki, do zobaczenia. Pa!